O F budują ludzie, a przynajmniej tak się to zaczęło. Od tych ludzi, którzy gdzieś tutaj znajdowali takie swoje miejsce.
Pamiętam, jak jedenaście lat temu wdrapałem się po drabinie tak naprawdę na czubek wieży, a wieży wodnej, która kiedyś służyła do przetrzymywania w razie pożaru dużej ilości wody, która miała służyć gaszeniu pożaru. Dziś stoimy właśnie na dachu budynku zupełnie nowoczesnego, zbudowanego w ramach kompleksu O F Piotrkowska Center, budynku T I L.
Jak zaczynałem jedenaście lat temu, tutaj była hurtownia deskorolkowa i z takim biznesem się pojawiłem tutaj na OFFie, ale czasy się zmieniają, OFF się zmienia i dzisiaj jest restauracja spółdzielnia.
Ta droga, która mnie doprowadziła do tego miejsca, dla mnie wydaje się naturalna, ale rzeczywiście jak ktoś pyta mnie z zewnątrz, skąd to się wzięło, poprzez od studiów na Akademii Sztuk Pięknych, poprzez brand deskorolkowy, barbershop, restaurację hiszpańską i udziały w restauracji azjatyckiej, może być to zaskakujące.
Wszyscy lokatorzy tworzą po prostu ekosystem. Ekosystem współpracy, począwszy od designu do właśnie branży technologicznej. Ekosystem, który wraz z tym, co znajduje się na parterze, pozwala pracownikom po prostu czuć się tutaj dobrze. O F to takie miejsce szyte na miarę, bo każdemu coś oferuje i dostosowuje się w zależności od zmieniających się potrzeb użytkowników, najemców, odwiedzających, czyli też turystów.
Co ja tutaj robię? Kucharz, barman, współwłaściciel. Koncepcja Nadoki była taka, żeby zrobić coś niesztampowego. Żeby zawrzeć w kontenerach restaurację i drink bar trochę ponadprzeciętny. No a gdzie jak nie na OFFie, gdzie najlepiej sprawdza się różnorodność architektoniczna, wachlarz środowisk osób, które odwiedzają to miejsce.
W BinarApps tworzymy produkty cyfrowe dla startupów, jak i również dużych marek z całego świata. Zajmujemy się oprogramowaniem, które można znaleźć w hollywoodzkich produkcjach, jak również w branży finansowej na całym świecie. Parę lat temu, jak szukaliśmy miejsca na nasze wymarzone biuro, rozważaliśmy kilka różnych lokalizacji. Jedną z nich był OFF, który odhaczył najwięcej rzeczy, na których nam zależało. Na przykład lokalizację, otoczenie, restaurację, miejsce, gdzie możemy spędzić czas po pracy. No i oczywiście klimat i to, że fajnie jest zaprosić gości z zagranicy, którzy stąd mogą zacząć podziwiać Łódź.
Przez ten cały okres O F Piotrkowska ewoluowało niesamowicie. Od czarnej kropy poprzez nowy cud Polski, a ogłoszenie przez C N N jako najfajniejszej dzielnicy w Europie, do nagród Towarzystwa Urbanistów Polskich za najlepiej zrewitalizowaną przestrzeń publiczną. O F to także liczne lokale na wyższych kondygnacjach, y, zarówno istniejących budynków, jak i tych zupełnie nowych. Liczne pracownie architektoniczne, firmy marketingowe, agencje P R-owe, ale też studia mody i studia kulinarne, a ostatnio bardzo dużo firm z branży technologicznej, branży I T.
Jesteśmy firmą z Lublina, która zajmuje się aplikacjami mobilnymi dla największych banków w Polsce, jak i również na świecie, głównie na Bliskim Wschodzie. Gdy poszukiwaliśmy biura, to zwracaliśmy uwagę najbardziej na takie cechy jak lokalizację, na klimat biura. Tutaj dużym atutem jest taki industrialny, typowo łódzki klimat. Też na takiej fajnej przestrzeni lifestyle'owej.
Marka po prostu połączyła siłę z innymi projektantami, tworzymy miejsce razem po prostu. Powstało trochę z tęsknoty popandemicznej za ludźmi i tworzymy miejsce, w którym oprócz naszych sukni ślubnych pokazujemy projekty polskich projektantów.
O F Piotrkowska Center to także kultura. Kultura od samego początku. I przy okazji jedenastolecia to moment dobry, żeby jeszcze bardziej wzmocnić kulturową odpowiedzialność biznesu. Dlatego przy okazji jedenastolecia powołaliśmy Fundację O P G, która ma wzmocnić działalność kulturową wokół O P G.
Już niebawem w tym oto miejscu, korytarzu, gdzie na końcu jest dawna galeria Off, tu gdzie jest wejście do Pan tu nie stał, powstanie stała scena pierwszego w Polsce teatru komedii impro. Zapraszamy.
Bardzo cieszymy się, że możemy być na OFF-ie, bo jest to przestrzeń, która absolutnie inspiruje, która jest swobodna, w której czujemy bliskość i wsparcie innych, w których rzeczywiście czujemy, że jesteśmy razem.
Taka jedna wielka rodzina najemców, którzy tutaj współpracują.
Tak jak w moim przypadku spotkałem tutaj na O F Piotrkowska przyjaciół z deskorolki, z czasów imprez, ze szkoły. Wspólnie spotkaliśmy się tutaj, aby budować nową jakość w Łodzi. Mam nadzieję, że nam się to udało. Dzisiaj wszyscy znamy i kochamy to miejsce. Dla nas jest to miejsce pracy, ale również miejsce, gdzie spotykamy swoich przyjaciół, z którymi budujemy to miejsce wspólnie.
Odwołując się do tego czasu jedenastu lat, Jakbym miał się zastanowić, co będzie za jedenaście lat, jest to tak nieprzewidywalna droga, widać to po moim przykładzie, że nie umiem tego powiedzieć.
Jak widzę Łódź, jak widzę OFFa, to dopiero jedenaście lat. Łódź będzie się zmieniać, a my będziemy dalej marzyć.